W tym roku szutry bardzo pomyślne dla Ciebie. Jak to nastawia Cię do walki przed warszawskim rajdem?
<laughs> Dobrze, no, jesteśmy po dobrych testach i z dobrymi nastawami. Myślę, że będą się sprawdzały tutaj, bo trudno jest wybrać odcinek, który ma tylko 3 km na testy, taki, który by był adekwatny do całej trasy rajdu, ale myślę, że będzie ok. Jesteśmy pozytywnie nastawieni. A cieszę się, że znowu wsiadam do rajdówki i że będę mógł się pobawić, bo to jest duża frajda jadąc nawet na czas po szutrach.
Przygotowywałeś się do rajdu wspólnie z Awą. Jak wyglądała wasza współpraca?
Awa za dużo ze mną nie pojeździł, bo mieliśmy bardzo szybko zniszczoną drogę i na pewno jakieś tam wskazówki będę próbował wdrożyć, ale tym razem no tutaj jest tak miękko, że ta droga bardzo szybko ulega <laughs> zniszczeniu i nie było za dużo okazji później, żeby przejechać. Natomiast tak jak mówię, no jestem zadowolony, że zawsze to też to jest zupełnie inny rajd niż rajd polski, który ostatni raz jechaliśmy po szutrach. To nie da się tego do niczego w zasadzie porównać, poza tym, że no, technika jazdy jest podobna, w sensie to takie podstawowe zasady, ale zupełnie inna trasa, nawierzchnia i inne nastawy. Trzeba troszeczkę na coś innego zwrócić uwagę. Tutaj jest bardzo wąsko i bardzo dużo krótkich zakrętów, co jest akurat dobre dla N, grupy N, bo ta różnica pomiędzy S2000 a grupą N myślę, że się zaciera na krótkich zakrętach, bo na długich niestety tracimy ze względu na masę i na środek ciężkości, ale z kolei jest bardzo grząsko, więc druga pętla będzie dla nas, mówię o zawodnikach z grupy N, bardzo trudna, bo będzie trudno odjeżdżać z nawrotów szczególnie.
Miałeś jakąś przygodę z kamieniem na testowym odcinku.
<laughs> No tak, no. <laughs> 20 minut wcześniej jechałem i opisywałem tą trasę i nie było żadnej tablicy na zacieśniającym się zakręcie, a ona się później pojawiła, jak jechaliśmy już za pierwszym razem na czas, bardzo szybko wpisaliśmy się w zakręt, który był chyba za jakimś tytoniem, za jakąś plantacją tytoniu i nie było go widać, nie było widać wyjścia z zakrętu i gdzie na drodze na w sumie cięciu stała tablica. Gdyby ona stała w tym miejscu, gdzie ten kamień, jeszcze byłoby ok, ale stała na drodze, więc musieliśmy ją ominąć, no. To znaczy postanowiłem ją ominąć, bo w ostatniej chwili przeczytałem, że jest tam napisane uwaga, kamień. <laughs> No więc udało się ją ominąć, ale pozbieraliśmy trochę tytoniu, przywieźliśmy chłopakom, a później na plandekę trochę tytoniu.
To żeby się nie upalili na serwisie.
No, oni są trzeźwi, cały czas chodzą tak jak trzeba. My też staramy się trzymać trzeźwość, więc <laughs> jest okej.
Okej, dzięki.